Nico Hulkenberg to bardzo dziwny przypadek wśród kierowców Formuły 1. Jak większość z Was pewnie wie, Niemiec posiada na swoim koncie niechlubny rekord największej ilości wyścigów bez wywalczonego podium w królowej sportów motorowych. Jak pechowy jest to kierowca? O tym w dzisiejszym filmie. Zaczynając jednak od początku, w 2005 roku Nico wygrał Formułę BMW ADAC, w 2008 roku triumfował w Formule 3 Euro Series, a w sezonie 2009 został mistrzem serii GP2, triumfując w 5 wyścigach. Do Formuły 1 Hulkenberg trafił w 2010 roku. Niemiec zadebiutował w zespole Williamsa, dla którego zdobył nawet pole position w kwalifikacjach do Grand Prix Brazylii, które ukończył na 8. miejscu. W swoim pierwszym sezonie Hulk z 22 punktami zakończył sezon na 14. miejscu w klasyfikacji generalnej. Na sezon 2011 Hulkenberg wypadł ze stawki kierowców Formuły 1, do której powrócił w roku 2012 w zespole Force India. Swój najlepszy wyścig w tamtym sezonie zaliczył po raz kolejny w Brazylii. Hulk miał nawet dość realną szansę na zwycięstwo w wyścigu, jednak po kolizji z Lewisem Hamiltonem, za co otrzymał karę przejazdu przez aleję serwisową, zakończył wyścig na 5. miejscu. W Brazylii Hulk pokazał rewelacyjne tempo, jednak swój najlepszy wynik osiągnął podczas Grand Prix Belgii, zajmując oczywiście 4. miejsce, które przez całą swoją karierę zdobywał łącznie trzykrotnie. Nie będę skupiał się sezon po sezonie jak w przypadku innych moich filmów. Chcę porównać tutaj Hulkenberga, jak wypadał na tle swoich kolegów z zespołu. Nico punktowo pokonywał swoich teammateów sześciokrotnie, a 4 razy sam zostawał pokonany. Jednak ciekawiej robi się, gdy spojrzymy na to, czego brakuje mu najbardziej, czyli na podia. W czasach, gdy Niemiec jeździł w zespole Force India, a jego kolegą zespołowym był Sergio Perez, w latach 2014-2016 Checo zdobył łącznie 4 podia, więc przy odrobinie szczęścia Hulk mógł wywalczyć chociaż jedno miejsce na podium. Na pozycjach czwartej i piątej w Formule 1 Nico kończył wyścigi łącznie aż 12 razy. W 2018 i 2019 roku miał spore szanse na podium w swoim domowym wyścigu Grand Prix Niemiec. W 2018 skończył wyścig na miejscu piątym, a w 2019 roku odpadł, popełniając błąd.
Hulkenberg ląduje w żwirze. Co za historia. Nico Hulkenberg zawsze jak ma nadzieję na to, żeby się otrzeć chociaż o to podium, to niszczy swój samochód.
Kolejnym ciekawym faktem z kariery Hulkenberga jest jego triumf w 24-godzinnym wyścigu Le Mans za kierownicą Porsche w 2015 roku. Był to dla Hulkenberga zaledwie drugi wyścig w serii WEC i od razu zwyciężył. Aktualnie Hulk jeździ w Haasie, gdzie nie ma nawet najmniejszych szans na finisz w czołowej trójce. Jednak Nico ma przed sobą dwie możliwości transferu. Pierwszą, mniej prawdopodobną, jest Mercedes, który mógłby wziąć doświadczonego kierowcę do czasu, gdy Kimi Antonelli będzie gotowy na wejście do F1. Jednak tam poważniejszymi kandydatami są Carlos Sainz i być może Sebastian Vettel, a druga możliwość Hulkenberga To zespół Audi, który w 2026 roku wejdzie do Formuły 1 w miejsce Saubera. Może Hulkenberg powinien kontynuować swoją karierę w długodystansowych wyścigach, gdzie odniósł już zwycięstwo w jednym z najbardziej prestiżowych wyścigów w motorsporcie, a może przełamie jeszcze swoją klątwę i zdobędzie pierwsze podium w Formule 1. Dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.